Hejo widzowie, witam was w kolejnym shorcie na moim kanale. Dzisiaj będzie dzień na niebiesko. Same niebieskie rzeczy zebrałem i tam mamy trzy loda, a więc no, zaraz się zacznie. Nie, no w sumie idę. Dobra, mamy lodzika. Czekajcie, opakowanie zdejmę. Dobra, zdjęte. Test smaku loda kredki niebieskiego. 10 na 10. Czekajcie, zjem do końca. Cały zjedzony, dobra. Teraz może coś popić? Dobra. Mamy osi niebieskie, oczywiście niebieskie, jak mówiłem. Dobra, to... Dobra. To teraz może... Co wybieracie? Może to? Dobra. Otwarte. Dobra. A, na osi jeszcze musiałem ocenić. Osi daje 9, a to 7. Oceniam. Dobra, to teraz mentosy będą. No, zaliczają się, bo niebieskie opakowanie i no tak trochę niebieskie to. Mentosy w sensie w środku, ale no dobra. Niech się zaliczą. Czekajcie, bo się pogubiłem. Teraz ja mam ocenić? Nie, nie jadłem.
Dobra, chodź.
9,5 na 10. Teraz będą te Haribo żelki. W sensie no pianki. Otwarte i chyba raczej się zaliczają, bo są na niebiesko. No w sensie tu mają takie niebieskie kształty. Dobra. Dobra. Myślę, że